Drodzy piątoklasiści, pora już na wprowadzenie nowego wzoru, tym razem na obliczanie pola trójkąta. Zapiszcie sobie temat dzisiejszej lekcji – pole trójkąta. Dziś zapoznam Was z nowym wzorem. P równa się jedna druga razy A razy H. I zaraz przejdźmy do objaśnień. A to podstawa naszego trójkąta, bok. H to wysokość trójkąta. I zobaczcie, wiemy, że trójkąt ma trzy boki. Który więc z boków weźmiemy do obliczenia pola tego trójkąta? No zawsze ten, na który spada wysokość pod kątem prostym. Czyli tak jak było w równoległobokach, wysokość i dany bok muszą się ze sobą stykać pod kątem prostym. Przejdźmy sobie zaraz do przykładu pierwszego. Zobaczcie, wysokość narysowana w trójkącie ma pięć centymetrów. Ona jest opuszczona pod kątem prostym na bok o długości sześciu centymetrów. Dlatego też do obliczenia pola tego trójkąta weźmiemy wysokość mającą pięć centymetrów i bok o długości sześciu centymetrów. Nie ten pięć centymetrów, nie siedem. Dlaczego? Dlatego, że wysokość pod kątem prostym opuszczona jest na bok o długości sześciu centymetrów. Podstawimy sobie teraz do wzoru. Zobaczcie, ten wzór jest bardzo podobny do wzoru na pole rombów. Już liczyliście, więc zasadę obliczeń zostawiamy tak właśnie jak w przypadku rombów. Zapiszemy P równa się jedna druga. Zamiast literki A wstawiamy długość boku naszego trójkąta, czyli sześć centymetrów. Zamiast literki H wstawimy sobie długość wysokości, czyli pięć centymetrów. Oczywiście, żeby łatwiej było mi skrócić, zapiszę to sobie wszystko w ułamku. Tak, i skrócimy dwójeczkę z szóstką, podzielę obie liczby przez dwa. Z dwójki zostanie mi jeden, a z szósteczki trójka. I jaki mamy wynik? jeden razy trzy to trzy, razy pięć to piętnaście. A w mianowniku mam same jedynki. jeden razy jeden razy jeden to nadal jeden, czyli moje pole wynosi piętnaście centymetrów kwadratowych. Teraz przejdziemy do obliczenia zadań z Waszego podręcznika. Zaczniemy od zadania pierwszego ze strony sześćdziesiątej szóstej, poziom B. Proszę, liczcie równolegle ze mną i możecie liczyć samodzielnie, zatrzymać filmik, a później sprawdzić obliczenia, czy mamy takie same. Wyliczymy tylko punkty zaznaczone przeze mnie na zielono, czyli podpunkt A, B, C oraz G. Zaczniemy od podpunktu A. Zapiszemy sobie najpierw wzór na pole trójkąta.
P równa się jedna druga razy A razy H. Zapisujcie proszę przy każdym podpunkcie ten wzór, wtedy on zapadnie nam w pamięć. No i podstawiamy do wzoru. Zamiast literki A, co podstawimy? Bok, który styka się z wysokością. Tu mamy bok osiem centymetrów, ten pięć, który wybierzemy? Oczywiście pięć centymetrów, ponieważ to ten bok styka się z wysokością, która ma długość siedem centymetrów. Podstawiamy do wzoru. W ten sposób skracam sobie tutaj jeden, tu sobie zrobię dwa i pół, chociaż ta liczba nie jest parzysta, ale akurat pięć przez dwa łatwo podzielić, dwa i pół. I zostanie mi tak naprawdę do obliczenia jeden razy dwa i pół razy siedem, a w mianowniku same jedynki. I otrzymujemy siedemnaście i pół pierwszych, czyli siedemnaście i pół centymetra kwadratowego. Yy, czy nie mogliśmy tutaj inaczej policzyć? Tak, mogliśmy zrobić najpierw pięć razy siedem, to jest trzydzieści pięć, a później skrócić i tak przez dwa podzielić przez dwa, bo pamiętajcie, że kreska ułamkowa to jest to samo, co znak dzielenia. Dobrze, przechodzimy do podpunktu B. W podpunkcie B mm, zastanówmy się najpierw, gdzie jest wysokość. Wysokości szukamy, przypominam, albo w środku figury, albo na zewnątrz. Tu odcinek oznaczony na niebiesko, pięć centymetrów to nasza wysokość. Jest ona opuszczona na przedłużenie boku, którego? cztery centymetry, a więc to ten bok weźmiemy do obliczenia pola. I znowu zacznijmy od zapisania wzoru na pole trójkąta. P równa się jedna druga razy A razy H. <clears throat> Za A stawiamy cztery pierwsze, czwórkę, za H pięć pierwszych. Skrócę sobie. dwa podzielone przez dwa to jeden, cztery podzielone przez dwa to dwa. Po skróceniu, wymnożeniu pozostałych ułamków otrzymujemy pole trójkąta równe dziesięć centymetrów kwadratowych. I kolejny podpunkt, podpunkt C. Znowu zapiszemy sobie wzór. W podpunkcie C szukamy wysokości, jest tym razem w środku trójkąta, ma tylko jeden centymetr. Natomiast na który bok jest opuszczona? Na bok o długości osiem centymetrów. Tak, zobaczcie, wysokość i bok stykają się pod kątem prostym, więc wybieramy ten bok o długości osiem centymetrów. Zapisujemy obliczenie, skracamy i zapisujemy wynik.
cztery centymetry kwadratowe. Przechodzimy do podpunktu G. Podpunkt G. Szukamy wysokości, nie ma jej w środku, więc szukamy na zewnątrz. Opuszczona jest na przedłużenie boku. Który to bok? Jadę sobie po tym przedłużeniu. Ach, to jest bok o długości siedmiu centymetrów. Czyli już wiem, że moja wysokość ma cztery centymetry, bok, na który jest opuszczona siedem centymetrów, czyli to te dwie wielkości, te dwie długości wybieram do obliczenia pola mojego trójkąta. Podstawiamy do wzoru, spróbujcie samodzielnie i zaraz sprawdźcie wynik. Ja już sobie podstawiłam, skróciłam sobie dwójkę z czwórką. Pamiętacie, tu wszędzie mamy mnożenie, więc mogę pierwszy ułamek z ostatnim ułamkiem skracać. I obliczam wynik, zapisuję wynik czternaście centymetrów kwadratowych. Teraz przechodzimy do troszeczkę trudniejszych zadań. Nadal zadanie pierwsze, strona sześćdziesiąt sześć, ale poziom C. Pamiętacie? Równoległe boki i romby liczyliśmy również w ten sposób. Nie mamy danych podanych na rysunku, ale wiemy, że dwie krateczki to jeden centymetr i tego się trzymamy. Wszędzie, gdzie zobaczycie figury narysowane na kartce w kratkę i nie będzie do tego żadnej informacji, to zapamiętajcie, że liczymy właśnie w ten sposób. Dwie krateczki to jeden centymetr i szukamy sobie odcinków, które możemy odczytać. Dobrze, zajmiemy się podpunktem A na początek. Który z boków trójkąta mogę odczytać? Oczywiście tylko bok A B. Dlaczego? Bo zobaczcie, on ładnie jest narysowany wzdłuż linii, prawda? Te są gdzieś tam po ukosie, więc nie jesteśmy w stanie odczytać tych długości. Policzmy sobie, ile ma kratek, ile ma centymetrów. No mi wyszło pięć centymetrów, czyli dziesięć kratek. pięć centymetrów. Ten bok. W takim razie, skoro y, mam ten bok A B wybrany, to wysokość musi być opuszczona na właśnie ten bok. Skąd będę opuszczać wysokość na bok A B? Otóż z wierzchołka, który leży naprzeciwko. Jedynym wierzchołkiem, jaki został, jest wierzchołek C, czyli z tego wierzchołka będę opuszczać wysokość, ale pamiętajcie, mogę w ten sposób, ten nie mogę, ponieważ wysokość musi iść pod kątem prostym, tu się nie da. Jedyna możliwość, to zobaczcie, do przedłużenia boku, tak? Puszczam wysokość na przedłużenie boku A B. Mam nadzieję, że wyszło mi równo.
I ta wysokość składa się z czterech kratek, czyli ma dwa centymetry. I teraz już wszystko wiadomo, możemy przejść do obliczania pola tego trójkąta. Wstawiamy za literkę A pięć centymetrów, a za literkę H dwa centymetry. Po podstawieniu do wzoru i skróceniu otrzymujemy wynik P równa się pięć centymetrów kwadratowych. Teraz przejdziemy do podpunktu B. Ustalmy sobie zatem najpierw, popatrzmy, który z boków możemy podać, którego długość boku możemy podać. Tego nie, bo jest po ukosie, ten leci po ukosie, więc długość boku B C możemy podać. Liczymy raz, dwa, trzy, cztery centymetry, osiem krateczek, czyli cztery centymetry. Teraz musimy znaleźć wysokość. Ma być opuszczona na ten bok pod kątem prostym, więc z którego z wierzchołka? No z tego, który jest naprzeciwko boku B C, więc został nam tylko wierzchołek A. Spróbujemy opuścić pod kątem prostym. No, tu na tych rysunkach musi nam to wychodzić, słuchajcie, po linii, tak? Po, po kresce, więc myślę, że nie będziecie mieli problemu z odnalezieniem tego. Dobra, zobaczmy. O, ta wysokość ma jeden i pół centymetra. Dobrze, i zapisujemy podpunkt B, zapisujemy wzór i próbujemy obliczyć. Tak, zapisujemy w ten sposób. Nie bójcie się, czy tutaj jest ułamek dziesiętny w jakimś tam ułamku zwykłym, to w niczym nam nie przeszkadza. Skracam sobie dwójkę i czwórkę przez dwa, tutaj zostanie jeden, tutaj dwa i już możemy w prosty sposób policzyć, ponieważ w liczniku zostało nam jeden razy dwa to dwa, dwa razy jeden i pół to trzy, w mianowniku za to mamy same jedyneczki, czyli nasze pole to trzy centymetry kwadratowe. Zrobimy teraz wspólnie podpunkt C, ten różowy. Szukamy boku, który możemy odczytać, którego długość możemy odczytać. Po linii prostej idzie tylko bok C A, ma on jeden centymetr, ponieważ składa się z dwóch kratek. Szukamy wysokości, która na bok C A jest opuszczona. Jeżeli C i A, to znaczy, że został nam tylko wierzchołek B. Szukamy wysokości opuszczonej z wierzchołka B. I znowu zobaczcie, ten trójkąt jest taki wąski, czyli my już wiemy, że ta wysokość no, nie będzie, nie będzie się mieściła w trójkącie, bo nie ma tu kąta prostego. Po kącie prost, pod kątem prostym, czyli po linii, my musimy wysokość puścić na przedłużenie tego boku A C.
W ten sposób policzymy sobie jeszcze raz dokładnie dwa, trzy, cztery i pół centymetra ma ta nasza wysokość. Podstawiamy do wzoru. I teraz jak wolicie, możemy sobie skrócić dwójeczkę i cztery i pół, chociaż jest to ułamek e, dziesiętny, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby skrócić, ponieważ żadną inną liczbą się tutaj nie da. Ale jeżeli ktoś woli najpierw wymnożyć, to zobaczcie, jak to będzie wyglądało. Wymnożę liczniki jeden razy jeden razy cztery i pół to cztery i pół, dwa razy jeden razy jeden to dwa. I co muszę zrobić? I tak muszę tak naprawdę skrócić dwójkę i cztery i pół, czyli podzielić cztery i pół przez dwa. Pamiętacie, kreska ułamkowa zastępuje nam znak dzielenia. Jeżeli ktoś nie potrafi w pamięci, może zrobić to sobie sposobem pisemnym, uczyliśmy się niedawno. To jest prosty przykład, ale przypomnijmy sobie, nie zaszkodzi. cztery i pół podzielimy przez dwa. Możemy dzielić? Możemy, bo w tej drugiej liczbie nie ma przecinka. W tej pierwszej liczbie przecinek może być. No to dzielimy. Najpierw cztery przez dwa. Mieszczą się w czwóreczkę dwie dwójki. dwa razy dwa to cztery. Odejmuję. Nie zostaje mi żadna reszta. Pada piątka. pięć podzielone przez dwa, no też zmieszczą się dwie dwójki w piątce. dwa razy dwa, cztery. Odejmiemy, sprawdzimy, ile zostaje reszty. jeden. jeden przez dwa podzielić nie idzie. Nie ma już żadnej liczby do opuszczenia, więc co się dzieje? Jak tutaj nie ma żadnej liczby, to znaczy, że jest tam zero, więc tak naprawdę opuszczamy zero, dopisujemy zero. dziesięć podzielone przez dwa to pięć. Sprawdzamy. pięć razy dwa, dziesięć. I nie zostaje nam już żadna reszta. Jedna ważna rzecz, nad przecinkiem równo zaznaczamy przecinek. Czyli nasze pole to dwa przecinek dwadzieścia pięć setnych centymetra kwadratowego. Z tego zadania zrobimy sobie jeszcze podpunkt E. Już zapisałam wzór na pole trójkąta. P równa się jedna druga razy A razy H. Teraz znajdziemy sobie bok A. Który bok możemy odczytać? Tylko bok A B, czy tam B A, tak? Jaką ma długość? I wychodzi dwa i pół centymetra. Mamy już bok. Mhm. Teraz znajdziemy wysokość, która na ten właśnie bok jest opuszczona. Z którego wierzchołka? Skoro bok jest B A, to zostaje nam wierzchołek C pod kątem prostym. Już widzicie? Po linii, po liniach yy, prostych, po to te krateczki tutaj są. I już mamy narysowaną wysokość.
Pod kątem prostym ta wysokość do naszego boku jest opuszczona. Policzmy, jaka jest długa. dwa centymetry. Dobrze. Czyli nasz bok to dwa i pół centymetra, wysokość dwa centymetry. Podstawiamy do wzoru. Skracam sobie dwa i dwa, obie podzielą się przez dwa, czyli zostanie jedynka i pole jest równe dwa i pół centymetra kwadratowego. Jeszcze jeden punkt dzisiejszej lekcji. Chciałabym, żebyście też zaznaczyli sobie jakoś na kolorowo, napisali w zeszytach takie pytanie, jak obliczyć pole trójkąta prostokątnego. My już wiemy, co to jest trójkąt prostokątny. Jak ktoś nie pamięta, proszę, żeby zajrzeć do skoroszytów. Tam są bardzo ważne informacje w tych skoroszytach. Trójkąt prostokątny to taki, który ma jeden kąt prosty i dwa kąty ostre. Jego boki nazywają się dwie przyprostokątne, ponieważ leżą przy kącie prostym, czyli przyprostokątne. Trzeci bok, który leży naprzeciwko, nazywa się przeciwprostokątna. I zapamiętajcie sobie ważną informację, też już o tym mówiliśmy. Zawsze najdłuższym bokiem będzie przeciwprostokątna, ta naprzeciwko kąta prostego. To będzie zawsze najdłuższy bok. Ta informacja będzie Wam też potrzebna do obliczania pola trójkąta prostokątnego, kiedy będziecie mieli podane wymiary boków. Będą podane trzy boki. Które z tych boków weźmiemy do obliczenia pola trójkąta? A dlaczego boki chcemy brać do obliczenia pola trójkąta? Bo pamiętacie, jak rysowaliśmy wysokości w trójkącie, okazało się, że jedna znajduje się w środku. To może ją narysuję teraz. Z kąta, wierzchołka kąta prostego wysokość znajduje się w środku trójkąta, natomiast dwie pozostałe znajdują się na zewnątrz. Nie na zewnątrz, tylko są tak naprawdę bokami. To jest jedna z nich i druga. Czyli tak naprawdę dwa boki trójkąta są do siebie wysokością i podstawą. Dlatego zawsze do obliczenia pola trójkąta prostokątnego, jeżeli będziemy podane mieli tylko jego trzy boki, weźmiemy te dwa boki, które są krótsze. Dwa krótsze boki, dziesięć centymetrów, dwadzieścia cztery centymetry. Ten bok i ten stanowią do siebie jednocześnie wysokość i podstawę. Czyli zapamiętujemy ważną informację. Zawsze wybieramy dwa krótsze boki do obliczenia pola trójkąta prostokątnego. I podstawiamy do wzoru.
Skracamy sobie dwójeczkę i dwadzieścia cztery na przykład przez dwa. Wykonujemy mnożenie i już mamy policzone pole trójkąta prostokątnego. Jeszcze jedno zadanie. Dzisiaj wykonamy je wspólnie. Zapiszcie też w zeszycie. Obliczymy pole trójkąta prostokątnego o takich bokach. Pamiętacie ta zasada, o której mówiłam przed chwilą? Które boki trójkąta weźmiecie do obliczenia jego pola? Dwa krótsze boki, czyli pięć centymetrów, dwanaście centymetrów. I podstawiamy sobie do wzoru. Skracamy. Nasz wynik to trzydzieści centymetrów kwadratowych. Tak jest pole tego trójkąta prostokątnego. I podsumujmy sobie dzisiejszą lekcję. Poznaliśmy nowy wzór na pole trójkąta. P równa się jedna druga razy A razy H, gdzie A to jest podstawa, bok, a H to wysokość na ten bok opuszczona. Wróćmy jeszcze raz do trójkąta. Zobaczcie, A bok, H wysokość. Pamiętajcie, muszą się ze sobą stykać pod kątem prostym. Proszę zapamiętać sobie ten wzór. Proszę utrwalić sobie informację, jak liczymy pole trójkąta prostokątnego. To były ostatnie nasze zadania. Jeżeli ktoś nie zdążył wyliczyć tych wszystkich zadań równo ze mną, proszę, żeby włączył sobie filmik jeszcze raz, gdyż naprawdę te wszystkie zadania powinny znaleźć się w Waszych zeszytach. Na jutro przygotuję Wam plik z zadaniami, które policzycie samodzielnie. Gdyby były jakieś problemy z zadaniem, proszę odzywajcie się do mnie na Messengerze albo przez e-dziennik. Ja podpowiem, bo czasami coś Wam nie wychodzi, widzę, że są bardzo słabe wyniki, a Wy się w ogóle nie kontaktujecie, próbujecie rozwiązywać testy kilka razy. Nie o to chodzi. Jeżeli macie jakiś problem, ja zawsze jestem dla Was. Piszcie na e-dzienniku albo na Messengerze, jak Wam wygodniej. Dziękuję za dzisiejszą lekcję i pamiętajcie o polu trójkąta.